Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym już z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic 4. W dzisiejszym materiale chciałem wam pokazać starcie dżinów versus wampiry, a także lodowe demony przeciwko goblińskim rycerzom. Pomysł na ten materiał wziął się nie bez powodu. Muszę wam tutaj powiedzieć taką ciekawą historię. Otóż na poprzednim moim materiale ukazał się komentarz pewnego widza. Właśnie zaproponował mi, abym tutaj stworzył taki materiał na temat dżinów, żeby dżiny walczyły przeciwko wampirom, goblińskim rycerzom. I nagle, słuchajcie, ten komentarz jakby został usunięty. Nie wiem, czy to YouTube go usunął, czy po prostu może sam widz, nie wiem, jak to się stało, ale czasem mam tak, że komentarze mi znikają. Nie wiem, jak u was tak jest, może też tworzycie tutaj content na temat innych gier. Mi się czasem zdarza tak, że komentarze mi znikają pod moimi filmami. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale czasem tak mam. No i tutaj wracając do materiału, właśnie chciałem tutaj pokazać tutaj te starcia. Oczywiście dziękuję wam jak zawsze za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Bardzo mnie to motywuje, bardzo mnie to buduje do tego, aby tworzyć dla was kolejne ciekawe materiały. Tutaj też biorę pod uwagę opinię was, widzów, i staram się, żeby tutaj ilość tych jednostek nie była ani zbyt mała, ani zbyt duża. Tutaj zdarzały się komentarze, że były tych jednostek za dużo w setkach. No i również zdarzały się komentarze sugerujące mi tutaj, żeby nie iść w minimalizm, czyli tutaj, żeby to nie było tak po jednej, po dwie, tylko tak iść tak wariant pośredni, żeby tych jednostek było nieco więcej. I moi drodzy, bohaterami dzisiejszego odcinka są tutaj wampiry. Jest to jednostka wywodząca się z sił śmierci. Tutaj jeśli chodzi o statystyki, ma bardzo fajne, bo ma 75 życia, obrażenia 12-18, atak 30, obrona 30. Jest to jednostka tutaj nie umarła, potrafi przelatywać przez przeszkody, przez mury wroga. Ma coś takiego jak uniemożliwia kontratak i wiadomo, jak to wampiry potrafi wysysać życie. Bardzo silna jednostka i rekrutacja tygodniowo to są 3, więc na potrzeby tej walki wystawiłem 30 wampirów, a budynek tej jednostki prezentuje się tak. Nazywa się on Posiadłość, dworek. Tutaj może włączyć do swojej armii takie stworzenie jak wampiry. Tak wygląda ten budynek. Nawet fajnie się prezentuje moim zdaniem. Kolejny bohater dzisiejszego odcinka to, moi drodzy, dżiny. Dżiny tutaj przez wielu uważane za jedną z najsilniejszych jednostek i słusznie, bo jest to bardzo silna jednostka trzeciego poziomu. Budynek wygląda tak. Ołtarz życzeń, lampa dżina, bardzo fajny, fajnie się ten budynek prezentuje. Jeśli chodzi o właściwości, To również potrafi przelatywać przez przeszkody. Jest to jednostka magiczna, więc rzuca czary. Jeśli chodzi o obrażenia, na to nawet nie patrzcie. Bo to jest typowy mag. Obrażenie 9-12, żywotność 60, atak 10, obrona 18, szybkość 6. Tym się nie warto sugerować, gdyż dżiny mają co? Księgę zaklęć. I to bardzo bogatą, jak widzimy, 6 czarów, lodowy pocisk, pieśń pokoju, radość, spowolnienie, tchórzostwo oraz tworzenie iluzji. Ja często korzystam właśnie z lodowego pocisku oraz tworzenie iluzji, dwa czary, które są bardzo silne. Zdarza mi się też również korzystać czasem ze spowolnienia, bo ja lubię dżiny dzielić. Jeden dżin tutaj spowalnia, a reszta rzuca lodowe pociski albo tworzy iluzję. I kolejnym tutaj bohaterem dzisiejszego odcinka jest Gobliński Rycerz. Tu właśnie w komentarzu, który mi zniknął, nie wiem, albo YouTube go usunął, albo sam widz, tutaj właśnie pojawił się taki pomysł, żeby wystawić tutaj materiał na temat goblińskich rycerzów. Jest to bardzo fajna jednostka, ma fajny atak, 16-30 obrażenia, bardzo żywotna 120, atak 20, obrona 26 i szybkość 7. I goblińscy rycerze mają taką fajną właściwość jak odporność na magię. Daje szansę odparcia większości wrogich czarów, zmniejsza też obrażenia zadawane przez czary. Bardzo fajna rzecz. Oprócz tego ma coś takiego jak kamienna skóra, czyli to, co posiadają gargulce. Kamienna skóra zwiększa obronę w walce wręcz i przed atakami z dystansu o 25%, nie kumuluje się z czarem kamienna skóra. Czyli tutaj ma fajny pancerz dzięki temu. I ta jednostka ma coś takiego jak neguje pierwsze uderzenie. Zdolność negowania pierwszego uderzenia pozwala uniknąć skutków pierwszego uderzenia wrogiej jednostki. Bardzo fajna jednostka. Jest to jednostka tutaj zaliczana jako jednostka neutralna, chociaż wam powiem, spotkałem się z komentarzami, że w tej grze nie ma jednostek neutralnych. No i tutaj zależy, jak to rozumieć. Dla mnie jednostki neutralne to takie, gdzie nie można rekrutować je w mieście, więc goblińskich rycerzów można w tym toku myślenia zaliczyć jako do jednostek neutralnych, bo nie można je rekrutować w mieście. I ostatnim bohaterem dzisiejszego odcinka jest tutaj Lodowy Demon. Bardzo fajna jednostka, obrażenia 12-16, żywotność 70, atak 30, obrona 30, szybkość 5. I właściwości lodowych demonów to zamrażanie. Potrafi, zawsze jest szansa na to, aby ta jednostka zamroziła wybryłę lodu na dwie tury. Oprócz tego ta istota atakuje zimno, więc cele odporne na zimno będą otrzymać mniejsze obrażenia. I oprócz tego ma coś takiego jak całkowitą odporność na zimno. Zapewnia całkowitą odporność na czary oparte na zimnie, a także zmniejsza o połowę obrażenia zadawane przez istoty atakujące zimnym. Więc słuchajcie, dżiny tutaj ich zaklęcie lodowy pocisk na nic się zda, jeśli by walczyły przeciwko lodowym demonom.
I jeśli chodzi o budynki, no właśnie, zapomniałem. Tutaj tak prezentuje się lodowa brama. Jest to budynek należący do lodowych demonów. Bardzo fajnie, bardzo klimatycznie. A goblińscy rycerze mają budynek o nazwie Goblińska Zbrojownia. Tutaj bardzo zacnie, też się fajnie prezentuje. I moi drodzy, zobaczmy, jakie tutaj będą wyniki podczas tych walk. Może sprawdźmy na pierwszy rzut tutaj starcie lodowych demonów przeciwko goblińskim rycerzom. Sprawdźmy, kto wygra. I dajmy to starcie rozegrać komputerowi. Zobaczmy, jak komputer by to rozegrał. No i moi drodzy, gdyby komputer miał szansę to rozegrać, to zwycięzcami okazałyby się goblińscy rycerze. Tutaj akurat zobaczmy też, moi drodzy, tak z ciekawości, jakby to było, gdyby właśnie lodowe demony mogły zaatakować jako pierwsze. Aż sam jestem ciekaw, jak wtedy by się tutaj ta walka potoczyła. No i moi drodzy, nawet jeśli lodowe demony miałyby okazję zaatakować jako pierwsze, to i tak zwycięzcami okazują się goblińscy rycerze. Więc tutaj na korzyść jest goblińskich rycerzów, okazały się silniejszą jednostką. A teraz sprawdźmy tutaj starcie, o które mnie tutaj proszono, czyli dżiny versus wampiry. Zobaczmy, kto wygra. No i moi drodzy, okazuje się, że zwycięzcami okazały się dżiny, a to za sprawą zaklęć. Tutaj dżiny jednak są, to jest typowy mag, nie musi atakować wręcz, więc nie było zbytnio z czego wysysać życia, więc tutaj akurat wampiry okazały się słabsze. No i tak by to wyglądało, ale sprawdźmy, moi drodzy, tak z ciekawości, jak przykładowo wampiry. Przykładowo, jak wampiry zachowałyby się w walce przeciwko goblińskim rycerzom. Kto byłby silniejszy? Wampiry czy goblińscy rycerze? Sprawdźmy to i zróbmy to tak, żeby to komputer rozegrał i żeby to komputer osądził, kto jest silniejszy. Wampiry czy goblińscy rycerze? No to sprawdźmy.
No i moi drodzy, okazuje się, że wampiry były górą, jednak zdolność wysysania życia robiła swoje. Tutaj, jak widzimy, bez strat. A zobaczmy, moi drodzy, jak tutaj, jaki byłby wynik walki, gdyby lodowe demony miały okazję walczyć z wampirem. Zobaczmy, kto wtedy by wygrał. Oczywiście tutaj też dajemy szansę komputerowi. Zobaczmy, jak komputer by to rozegrał. No i tutaj też widzimy, wampiry okazały się silniejsze, ale to dlatego, bo jak widzimy, lodowe demony są strasznie wolną jednostką, a wampiry jednak potrafią latać i są bardzo szybkie, więc zauważcie, wampiry potrafią wygrać z goblińskimi rycerzami, potrafią wygrać z lodowymi demonami, jedynie wampiry nie radzą sobie z dżinami. Tutaj dżiny ewidentnie są lepsze niż wampiry. I moi drodzy, tak z ciekawości sprawdźmy, bo tutaj wam pokazałem starcie wampirów przeciwko tym jednostkom, a zobaczmy, jak same dżiny zachowałyby się, jakby miały okazję walczyć przykładowo z goblińskimi rycerzami. Zobaczmy, kto wtedy by wygrał. I tutaj może ustawmy też automatyczną walkę. No i moi drodzy, goblińscy rycerze okazały się silniejsze niż dżiny, a to dlatego, gdyż, jak już wiemy, goblińscy rycerze mają częściową odporność na magię i to spowodowało to, że goblińscy rycerze okazały się silniejsze. A zobaczmy, jak dżiny poradziłyby sobie z lodowymi demonami. Czy w ogóle miałyby szansę w starciu z lodowymi demonami? Sprawdźmy to, tak z ciekawości. Tutaj też dajmy automatyczną walkę i tak z ciekawości wam coś pokażę. Dajemy lodowy pocisk. Widzicie, nie da się rzucić tego zaklęcia. Także zobaczmy, jakby to komputer rozegrał.
No i tu jak widzimy, lodowy demon też okazałby się silniejszy, gdyż tutaj lodowe demony cechują się tym, że są całkowicie odporne na zimno, więc ataki dżinów tutaj na niewiele się zdały. No i tak by to wyglądało, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Także widzimy, że są różne wyniki, różne, różne typy. Ja lubię tutaj właśnie wybierać, jeśli chodzi o frakcję śmierci, to właśnie wampiry. Uwielbiam tą jednostkę, szczególnie na małe mapy. Na większe wybieram jadowite pomioty, bo jak sobie rozwiniemy magię na arcymistrzowskim, to po każdym poważniejszym starciu wampiry wpadają nam tutaj automatycznie, samoistnie do naszej armii, także warto o tym pamiętać. Jadowite pomioty warto wybierać, gdy gramy na dużych mapach, a na małych i średnich wampiry. To jest tutaj mój zamysł. Tutaj dżiny, jak widzimy, okazały się silniejsze tylko w wypadku, kiedy stanęły w walce przeciwko wampirom, ale dżiny, kiedy miały okazję walczyć z goblińskimi rycerzami oraz z lodowymi demonami, tutaj już tak kolorowo nie ma. Tutaj niestety dżiny w obu tych przypadkach tutaj przegrywają. No i moi drodzy, tutaj myślę, że odcinek Wam się tutaj podobał. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, to oczywiście piszcie w komentarzach, a ja już się będę z Wami żegnał. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!